Strzała, siemano, z tej strony Metal Hard Boss. No właśnie, już nie jestem Pięta, jestem Metal Hard Boss. Zmieniło się sporo. A dlaczego akurat zmieniłem tę nazwę? Kojarzyła ona się z Instagramem. Instagramem, który tak naprawdę, na którym zacząłem publikować treści, na przykład spotkania tam z Pysią, z Kacprem Błońskim. I to mogę Wam dzisiaj powiedzieć, że zmieniam całkowicie tutaj tematykę prowadzenia tego kanału. I dzisiaj co Wam mogę powiedzieć? Ogólnie w sobotę i niedzielę udaję się na galę Influencers Live we Wrocławiu. Tutaj macie moje dane. Tutaj jest nazwa nawet Metal Hard Boss. Nie wiem, czy Wy widzicie. Dobra, mniejsza z tym. Przechodząc do kolejnej kwestii. Tak stwierdziłem, że jednak trzeba coś zacząć robić z YouTube, bo tak naprawdę teraz YouTube to jest taka no, koparka jakby nowych możliwości. Tak jak wtedy, nie wiem, czy wy pamiętacie moje stare filmiki. Mówię tutaj do starszej widowni. Do takich widzów, którzy po prostu byli ze mną od początku. I jak to się wszystko różniło. Teraz jest bardziej profesjonalniejsze intro, bardziej skupiam się nad tematyką. To nie wygląda w ten sposób, że jak wracam na tego YouTube'a, to nie mówię po prostu konkretów. Teraz wam mówię konkrety. Co i jak. Przede wszystkim teraz skupię się na takiej bardziej tematyce. No, z czasem zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jak będzie wyglądał ogólnie ten YouTube, mój TikTok. Na razie sobie tworzę content i tak to wygląda. Może na razie będę tworzył takie blogi, tak jak dzisiaj, że na przykład czytam jakieś gnioty, tak? Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pomyślę także nad lepszymi miniaturkami, bo tamte miniaturki, które nagrywałem w pewnym momencie, były po prostu tragiczne. Tak tragicznie wyglądały po prostu. Były tak zrobione, no, na ochłap tak naprawdę, nie? I teraz wracam po prostu na ten YouTube porządnie, z porządnym kopem i z porządną energią. I taki dzisiaj krótki, krótki vlog. Trzymajcie się, siemano, do zobaczenia.